Wystarczy zobaczyć z perspektywy widza, jak wiele tak naprawdę poświęcenia wymaga uprawiania tego sportu. Treningi, treningi, jeszcze raz treningi. Tony potu oddane podczas walki, poświęcenie naprawdę tutaj łuk brwiowy, tutaj siniaki takie naprawdę, ale przede wszystkim trzeba przyznać, że wszystko w myśl zasad fair play, wszystko zorganizowane w sposób kapitalny, jest bezpiecznie, no i oczywiście niesamowite emocje, publika, skandowanie imienia i tak dalej, naprawdę no, czuć tutaj ducha fightu i bardzo się cieszę, że ta gala się udała. Mam nadzieję, że tutaj wraz z organizatorami będziemy mogli kontynuować tą ideę w następnych naszych imprezach, nie tylko na Dniach Jagody, ale także i w innych okolicznościach.
No, uczucie na pewno niesamowite. No, dałem z siebie wszystko, ciężko na co dzień pracuję, dużo treningów, do tego rodzina, też ciężko to czasami pogodzić, ale się udaje, jak widać. Może umiejętności nie bardzo są wielkie, ale serce do walki jest na pewno.
Jak zaczęła się twoja przygoda z armią?
Z armią jakieś kilka lat temu Bartek otworzył tutaj grupę w Chocianowie, zaraził nas tym, no i tak do tej pory sobie coś trenujemy, nie?
Czyli trenujesz od początku tutaj w Chocianowie?
Tak. Z mniejszymi, większymi przerwami, ale od jakichś 2 lat intensywnie.
Jestem zadowolony z tego, jak przebiegła ta liga kickboxingu. Tutaj mieliśmy naprawdę świetne walki. Te dwie ostatnie, Ksawerego Tadli i Mariusza Wróbla, to były naprawdę prawdziwe ringowe wojny, które moglibyśmy oglądać na dużo większych galach. Jako klub Armia Polkowice jesteśmy bardzo aktywnym podmiotem, który organizuje tego typu rzeczy, który jakby promuje tą aktywność fizyczną bardzo mocno i jak widać skutecznie.
Czy po raz kolejny możemy liczyć na takie emocje tutaj w Chocianowie? Czy tu jest dobre zaplecze, aby kształcić przyszłych sportowców?
Temat jest bardzo otwarty. Tutaj trenują, walczyli ludzie z Chocianowa, walczyli ludzie z siedziby, czyli z Polkowic, walczyli ludzie z Lubina. Wszyscy dali dobre walki, pokazali kawał serducha. Tutaj w Chocianowie widzimy, że jest potencjał i mam nadzieję, że ta czwarta edycja, która też jest memoriałem Bartosza Zabłockiego, będzie imprezą cykliczną.
Ja jestem niezmiernie szczęśliwy, że udało nam się złapać cykliczność. To już jest czwarta wspólna impreza, w której współorganizatorem jest Armia oraz moja skromna osoba. Także liczę na to, że no inaczej, zaplanowaliśmy sobie dwa takie eventy w roku. Liczę, że kolejny będzie z końcem roku, może na Mikołajki, może wcześniej.
A gdzie tym razem? W jakiej miejscowości?
No liczę na to, że w naszym ukochanym Lubinie.
Ale jeżeli chodzi o to wydarzenie, to też, jak widać, kibice dopisali. Czy tego się spodziewaliście?
Jestem bardzo miło zaskoczony frekwencją. Oczywiście jak najbardziej na to liczyliśmy, tym bardziej, że bardzo duża impreza dzisiaj u Tomka Kulczyńskiego. Ogromnie się cieszę, że kibice dopisali i myślę, że to jest też taka fajna reklama dla nie tylko sportu, ale też Chocianowa.
Mhm. Świetnie. A jeszcze jedno osobiste pytanie. Co pan czuje po walce syna?
Ojejku, teraz jestem bardzo szczęśliwy, ale bardzo się denerwowałem.